Cześć. Dziś opowiem Wam o najnowszych linkach firmy RIO. Firma RIO, amerykańska marka, która od lat znana jest z produkcji topowych linek. A na dwa tysiące dwudziesty piąty rok firma RIO przygotowała nową serię, nowe serie linek z serii Gold. Gold to taka ich klasyczna, tradycyjna konstrukcja, bardzo uniwersalny profil linki, który chyba od dwa tysiące ósmego roku jest w ofercie, czyli to już siedemnaście lat. Oczywiście tą serię Gold tam cały czas firma RIO trochę zmienia, trochę ulepsza. Ja od chyba ponad dziesięciu lat na takiego Golda łowię. Mam linkę w klasie sześć. Dla mnie to taki uniwersal. Stosuję go na większych rzekach, stosuję go, to jedna z moich ulubionych linek pływających na jeziora. No a teraz powiem Wam szczerze, dwa, dzisiaj opowiem o dwóch goldach, których profil głowicy jest zupełnie, zupełnie inny niż w tym tradycyjnym goldzie. Pierwsza to Gold X P. Linka jest pół klasy cięższa niż standard A F T M. Dostępna jest od, przygotowałem sobie ściągę, bo tutaj jest tych linek cała góra, <laughs> różnią się długości głowicy, masy, w związku z powyższym przygotowałem sobie ściągę, żeby łatwiej mi było Wam o tym opowiedzieć. Gold X P w klasach dostępny od trzy do osiem i to jest taka linka, o, o, zwróćcie uwagę, ten profil jest tu bardzo ciekawy. Przedni stożek taki średniej długości, natomiast bardzo długi tylny stożek. Linka jest oczywiście trzykolorowa, jest wykonana na nierozciągliwym, e, rdzeniu Connect Core. Oczywiście mamy pętelki z dwóch stron. Natomiast tak jak w poprzedniej wersji, e, z serii Elite, tu front mamy taki jasno-oliwkowy, potem mamy seledyn i running line mamy taki jasno-szary. Natomiast te, ta zmiana kolorów głowicy pokazuje nam tą minimalną długość głowicy do naładowania wędki. Potem mamy kolejny kolor, czyli ten seledyn, to jest cała głowica. Akurat seledyn dobry, bo będzie przy przelotce szczytowej dobrze widać, że już mamy całą głowicę poza wędką. Natomiast co tu się zmieniło? Oczywiście ta, tu zmieniło się sporo, bo ta nowa seria X P ma zdecydowanie krótszą głowicę niż klasyczny Gold. Tam w klasycznym Goldzie ta głowica zwykle miała czternaście do, do piętnastu, chyba piętnaście i pół metra nawet. Yy, A tu w X P te głowice mamy, posłuchajcie, od dwanaście przecinek dwa metra do trzynaście przecinek siedem metra w klasie osiem, czyli te głowice są wyraźnie krótsze. E, jeśli chodzi o ich wagę, no to w trójce pierwsze dziewięć metrów to jest siedem przecinek jeden grama, a cała głowica o długości dwanaście przecinek dwa metra to jest dziewięć przecinek sześć. W klasycznej piątce a pierwsze dziewięć metrów, czyli ta klasa F T M, to tutaj jest sto pięćdziesiąt grainów, dziewięć przecinek siedem grama, a cała głowica dwieście grainów, dwanaście przecinek dziewięć grama. I cała głowica to jest dwanaście przecinek osiem metra, czyli no tak jak wspomniałem, to tam do piątki klasycznego Golda, no do te półtora metra przynajmniej będzie krótsza ta głowica. Natomiast co nam taki profil daje? On jest generalnie przeznaczony do tego, aby większe, większe to przeciążenie, łatwiej przerzucać trochę większe suche muchy, żebyśmy mieli łatwość podniesienia zestawu typu dry dropper, zestawu z indykatorem. To jest takie podstawowe zastosowanie tej linki. Dodatkowo można ją zastosować do łowienia na lekkie streamery. E, oczywiście sprawdzi się też przy mniejszych suchych muchach, także jest to taka uniwersalna linka. Dzięki tej krótszej głowicy jest troszkę bardziej agresywna, trochę łatwiej pomoże nam te muchy z wody podnieść, obrócić. Będzie na pewno lepsza do łowienia na daleką nimfę niż, niż klasyczny taki gold, jaki do tej pory był. Także jest to na pewno ciekawa propozycja. Druga linka, też z serii Gold. Tu mieliśmy Golda X P, a tutaj mamy Golda Max. Co tu się zmieniło? No tutaj to już jest zupełna rewolucja. Profil głowicy to jest coś zupełnie, zupełnie innego niż znamy z poprzedniej serii Gold. Głowica jest, w sensie linka sama, występuje w klasach od cztery do, do dziewięć, natomiast jest całą klasę cięższa od standardu A F T M i profil głowicy, która jest stosunkowo krótka, bo w, w tym Maxie mamy głowicę od jedenastu metrów w klasie cztery do dwanaście i pół metra w klasie dziewięć, czyli jeszcze krótsza niż w serii X P, no i automatem bardziej agresywna, ale gdzie ta agresja jest? Zobaczcie, że masa głowicy jest przesunięta maksymalnie do tyłu. Co to daje? No to daje nam szansę łatwiejszego rzucania rzutem rolowanym, a przy rzutach z nad głowy, wyekspediowania tej masy zestawu całkiem daleko, łatwiejszego poderwania dużych indykatorów, dużych, ciężkich nimf. No, ciekawa konstrukcja, sam jestem Ciekaw, jak ona się sprawdzi nad wodą. Jeszcze nie miałem okazji tego Maxa nawinąć na kołowrotek, ale <laughs> na pewno to niedługo uczynię, bo no, ten profil dla mnie jest zaskakujący. On tak z jednej strony przedni stożek niby krótki, ale cała głowica zwęża się do przodu. W związku z powyższym myślę, że to się, ta linka będzie bardzo ciekawie zachowywać na wodzie. Oczywiście mamy nierozciągliwy rdzeń, mamy dwa kolory. Zobaczcie, running jest w takim bardzo jaskrawo pomarańczowym kolorze. Środek mamy taki trawiasto-zielony, a front mamy bardzo jasno, tak, w takiej bardzo jasnej zieleni. Oczywiście pętelki z dwóch stron, oczywiście front linki mamy z nadrukiem, także będziemy w stanie łatwo zidentyfikować, jaką linkę mamy na danym kołowrotku. Firma RIO oczywiście wprowadziła już jakiś czas temu te ekologiczne szpule biodegradowalne, także uciekają od plastiku gdzie tylko mogą. No wiadomo, linka jest z różnych materiałów syntetycznych, natomiast jeśli opakowanie nie musi być, no to tutaj mamy kartonowe pudełka i kartonowe szpule. Co jeszcze o tym Maxie? No tutaj w lince czwórce waga pierwszych dziewięciu metrów sto czterdzieści grainów, dziewięć przecinek jeden grama, ale cała głowica to już sto siedemdziesiąt pięć grainów i jedenaście przecinek trzy grama. I tu na tych dwóch, zobaczcie, na dwóch metrach już mamy ponad dwa gramy różnicy. W szóstce to jest jeszcze bardziej widoczne, bo a pierwsze dziewięć metrów to jest dwanaście gramów, a głowica, która ma jedenaście przecinek sześć, czyli tam mamy dwa i pół metra, to już masa jest piętnaście przecinek sześć grama, ponad trzy i pół grama. W dziewiątce osiemnaście przecinek jeden grama to jest waga dziewięciu metrów, a waga całej głowicy, czyli dwanaście i pół metra, czyli tu mamy e, trzy metry czterdzieści centymetrów cała, to jest dwadzieścia pięć gramów, czyli mamy siedem gramów na raptem trzech metrach tego końca głowicy, bo tak jak Wam pokazywałem, ta masa tutaj jest z tyłu, czyli tuż za tymi dziewięcioma metrami zaczyna się ten gruby fragment głowicy i, i, i stosunkowo y, krótki tylny stożek, bo tutaj mamy cztery przecinek sześć metra, e, przepraszam, cztery przecinek sześć stopy tego tylnego stożka, czyli ten stożek tylny jest bardzo krótki, przedni stożek też krótki, czterostopowy, czyli tu mamy metr dwadzieścia z przodu, ale głowica zwęża się do przodu, w związku z powyższym ona wydłuża nam troszkę ten przedni stożek. Myślę, że będzie ta linka się świetnie sprawdzać do rzutów kotwiczonych, do rzutów rolowanych, ale jak tylko będę miał okazję wziąć ją nad wodę, to na pewno popróbuję. Nowe linki RIO kosztują tam koło sześćset złotych i z hasłem Gold piętnaście zarówno na serię Gold X P, jak i na serię Gold Max. Dzisiaj dla pierwszego klienta piętnaście procent rabatu. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału Salar. Komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia nad wodą.